Jak ze starego dobrego YouTube'a zróbmy sobie sprzątanie toaletki. Tu już w nowym miejscu, ale sama toaletka wygląda tak. Biurko, jak i szafka obok jest z Ikei, lustro oraz te panele świetlne również. Dywanik na krześle też jest z Ikei, tak samo jak śmietnik pod biurkiem. Krzesło ma milion lat i już miałam w domu. Oraz Ikei na pewno koszyczek na pędzle oraz lusterko takie poboczne. Tak się prezentuje sam blat, również ta... Tak się prezentuje sam blat, on już ma około sześciu lat, także jest trochę porysowany i trochę permanentnie brudny, ale to nic, da się z tym żyć. Tutaj zawsze mam lusterko do makijażu podręcznego, taką podręczną filiżankę z kapibarą, w której trzymam biżuterię, a tutaj zawsze jest podstawka na telefon oraz kubeczek na brudne pędzelki. Za to na tej szafeczce absolutnie nic nie zmieniło, zawsze to u mnie tak było w domu, jest i tutaj również. Mam tutaj taką trafę pampasową, wieszaczek na biżuterię, biżuterię tutaj i tutaj w tej szkatułce perfumy, świeczuszkę i takie e, ciałko, taką ozdobę. I tutaj zawsze leży grzebyczek i gumki do włosów, których używam na co dzień. Same te panele się sprawdzają naprawdę dobrze, tak wyglądają, jak są oświecone. Dają bardzo dużo światła, ładnie oświetlają twarz, tylko może są troszeczkę za ciepłe w stosunku do tego, czego bym oczekiwała do makijażu. Mogłyby być generalnie trochę chłodniejsze, ale jak za to, że cały ten komplet lustro plus te panele kosztował wtedy trzy stówki, to jest naprawdę okej. Ok, sprzątanie zaczynamy od tej prawej części, bardziej to jest prawa i lewa część y, szuflady w biurku, także zacznijmy sobie od tej bardziej prawej, gdzie mam po pierwsze głównie pielęgnację, stąd wszystko chyba zostaje, oraz mam duże pędzle do twarzy, które w większości się jeszcze piorą, suszą się, bo je dzisiaj wyprałam. Raczej większy, raczej mniejszy, oraz pędzle do oczu, to też nie jest wszystko, co mam, oraz tam z tyłu są jakieś dodatkowe produkty pielęgnacyjne, jakieś waciki, a tam z tyłu są szczoteczki do rzęs, które używam do wyczesywania brwi. Także z pielęgnacji wszystko zostaje, to jest wcierka do włosów, tonik, kwas salicylowy, S P F-ik, kremik, serum takie nawilżające, krem pod oczy, masażer i peeling do ust. Oraz tu mam taką maseczkę, którą dostałam z Tajlandii do włosów. Masażer do twarzy, jakieś takie plasterki, które kiedyś były w kalendarzu, one są przeciwzmarszczkowe. Aloes i taki S P F do ciała. Pozostaje tak samo jak wszystkie pędzle, waciki, wiadomo, zostają, bo są czyste. I chyba w pędzlach jedynie do oczu zrobimy przegląd.
Ale ja praktycznie wszystkie tak zostawiam, bo nigdy nie wiadomo, do czego się przydadzą. Tylko wyrzucam takie maluszki, które były w mojej pomadzie do brwi, których no nie używam. A jak coś, to kupię nową pomadę i będę tam miała. Także to będę wyciągała za chwilkę i będę myła te pojemniki. Tutaj dalsza część szuflady to jest ta lewa strona. To są wszystkie puszki, gąbeczki, które też zostają. Rzeczy do paznokci, które na razie nie używam, bo nie mogę w pracy nosić paznokci, ale generalnie one wszystkie zostają, bo są stosunkowo nowe i wymieniałam niedawno pilniczki, bloczki. Wszystkie takie mniejsze akcesoria typu Duraline, który już się kończy, ale jest ok. Znaczy to jest ten zamiennik z My Secret Duraline'u, działa tak samo. Klej do rzęs, tutaj mam Tribiotic, czy tam Maxibiotic na różne ranki, głównie na kolczyki go używam, jak mnie bolą. Zalotka, kopytko, penseta, trymer, obcinaczka, która powinna być tutaj i nożyczki. Tak samo tutaj mam żelik antybakteryjny do rąk, sól fizjologiczna, którą też mi się kończy, jakaś dodatkowa penseta, yy, patyczki, tam z tyłu jest chyba lusterko i bibułki matujące, o, i zapasowo sól. Także wszystko to wyjmuję i myję szufladę. Chyba nawet po jasności tych organizerów w nagraniu widać, że były one przemyte i jest delikatnie większy porządek. Okej, chyba lepszego kadru na tą szafkę nie znajdę. Tu jest pierwsza szafka w tym moim Aleksie, która jest przy toaletce głównej. Tutaj są takie podstawowe rzeczy, które używam na co dzień, takie ekstra jakieś dodatki oraz różne inne akcesoria. Po pierwsze mamy tutaj pomadę do brwi, którą używam dziennie, ona jest akurat z Wibo. Tusz do rzęs najlepszy, jaki używam i chyba jedyny, któremu jestem wierna, czyli ten żółty z Lovely. Jakaś maskara do brwi, żel z, żel z Claresy, taki utrwalający brwi, który wywalam, bo strasznie je zlepia. To jest taki, nie wiem, czy ja trafiam na jakąś felerną sztukę. Czy one takie są, ale to jest taki straszny glut. Pozbywam się tego dzisiaj. Oraz taki ołóweczek z rozświetlaczem. Bardzo ładnie wygląda na, na skórze. O, widać. I to jest super na wyjazdy taki rozświetlacz do kącików. No i tutaj koszyczek do mycia. Z takich ekstra rzeczy następnych tu mam eyeliner, który mhm, już ledwo żyje, także on też dzisiaj idzie do śmieci i muszę kupić nowy. To jest taki o, zwykły z Eveline, fajny. Myślę, że kupię dokładnie ten sam. Tusz z Fenty, który był w zestawie jednym ostatnim, który kupiłam. Biały eyeliner z Ingrid. Myślę, że będę robiła biały makijaż z okazji Pantone po nowym roku, także go wykorzystam jeszcze. On już jest stary jak świat, ale jeszcze działa. I żółta kredka z Lovely z Magdą Wołosewicz, Wołosiewicz.
która już nie żyje, także ona musi iść do śmieci, ale jest praktycznie cała wykorzystana. Te kredki z Lovely pastelowe były fantastyczne. I cztery cienie, tutaj taki piękny pomarańczowy z My Secret numer pięćset trzynaście. Bardzo ładny, bardzo go lubię, zresztą widać, bo ma denko. Tak samo jak ten brązowy, który kiedyś używałam w ogóle do brwi, ale wygląda strasznie dziwnie. Tak szaro i buro, ale go jeszcze go zostawię, bo czasami do oczu jest fajny. I chyba mój ulubiony cień, jaki posiadam, chociaż konkurencję ma dużą. To jest cień Wirus z Glam Shopu w opakowaniu z Sephorki. On już jest chyba niedostępny, ale go uwielbiam. Pięknie odbija światło. Chyba nawet widać lekko na nagraniu, jaki jest piękny. Oczywiście, że zostaje. I tutaj też z My Secret Duo Chrome numer trzy. Taki zielony. On jest taki... Kurczę, ładnie wygląda. Ja z nim muszę w końcu zrobić jakiś makijaż. I tutaj mam wsówki i małe gumeczki. Płyn micelarny, nożyczki, chusteczki zwykłe. E, tutaj takie chusteczki w opakowanku. Jeszcze tu powinny być mokre chusteczki, ale dzisiaj mi się akurat skończyły. Więcej gumeczek, opaska, ten wałek do robienia loczków oraz jakieś takie akcesoria do włosów. Także przetrę tą szufladę, wszystkie te opakowanka i układam to z powrotem dokładnie tak samo jak było. Kolejna szuflada w tym Aleksie to jest twarz, róż, rozświetlacz, bronzer, puder oraz większe pojemności, które przelewam i akcesoria do włosów. Także myślę, że od tych włosów zaczniemy. Masażer do skóry głowy z Action zostaje. Używam go właśnie do wcierek. Termoochrona z zeszłorocznego kalendarza z Only Bio i Wiedlem również zostaje. Nie wiem, czy ona coś daje, ale, ale jej używam. Olejek do włosów. Z Pantene uważam, że chyba jeden z lepszych, jaki używałam. I niezmienny mój ulubiony tonik różany do buzi z K P C. O tym. W każdym praktycznie moim denku kosmetycznym jest. Także on zostaje. To jest jeden z moich nielicznych już zapasów. Pudry. Stąd nic nie wylatuje. Tutaj mam taki puder z Eveline Variety, który przeokrutnie bieli twarz. Ale używam go jako beżowy cień do powiek oraz jak coś tam potrzebuję dokładniej wyczyścić. Także on zostaje do wykończenia, ale nie kupię go ponownie. Chyba. Chociaż jako beżowy cień się sprawdza super. To są z Action. Akurat ja mam tą wersję brzoskwiniową i spoko się sprawdza, może być. I taki fixing powder do całej buzi bądź pod oczy z Wibo, który używam faktycznie jak gdzieś wychodzę i będą mi robione zdjęcia typu jakieś imprezy, wesele, bale i tak dalej. No i Nude Look z, z Golden Rose, to jest ten puder wykańczający, taki rozświetlający. Ja go nie używam na całą twarz, bo nie podoba mi się efekt, jaki on zostawia. Także na co dzień to matowienie powieki jest ok. Wygląda całkiem w porządku. Do tego przyciemnia mi podkład, a ja nie jestem z tych najjaśniejszych, ale na całą twarz go nie używam, bo dla mnie wygląda jak spocona skóra.
Róże. Róż mam jeden z Bourjois, stary jak świat. Mm, numer chyba bodajże zero trzy dokładnie. Bardzo go lubię. Wygląda przepięknie, nawet na oczach, ale i na policzkach. Ciężko się go już wydobywa, ale kolor ma przepiękny, taką różę herbacianą z delikatnym połyskiem. Zostaje. Nie wyrzucę go, dopóki się nie skończy. Tym bardziej, że ja wszystkich kosmetyków używam tylko na sobie. I mam trzy róże z Pixi, które kiedyś wygrałam w rozdaniu na Instagramie. Te O The Glow? On The Glow? Dokładnie. Wszystkie trzy kolory, także one wszystkie ze mną zostają i więcej róży na ten moment nie potrzebuję. Rozświetlacze. Paletka z Golden Rose, którą bardzo lubię używać. Ten ciemny wygląda pięknie w kącikach oczu. Ten różowy i złoty też. Zostaje oczywiście, bo to są takie kolory bardzo uniwersalne, które ja czasami potrzebuję. Święty Graal mój, uważam. To jest rozświetlacz Turbo Highlight od y, Marty z Glam Shopem. Przepiękny. Bardzo go lubię i bardzo żałuję, że już nie jest w sprzedaży. Wyrzucę go, jak się skończy, bądź zgnije. Innej opcji nie widzę. Mój nowy nabytek to jest Fenty Beauty. Ten Diamond Bob How Many... O, How Many Carats? Nie wsadziłam w niego palca? Nie. How Many Carats, dokładnie. Piękny. Ja mam tą miniaturkę w zestawu yy, tegorocznego, świątecznego. Przepiękny. On wygląda tak szlachetnie, tak drobinkowo i ta konsystencja jest taka przyjemna, taka tłusta. Może nawet nie tłusta, taka lepiąca się delikatnie, ale bardzo taka cienka i sucha. Bardzo trudno wytłumaczyć, jaką on ma konsystencję, ale jest cudowny. Zostaje moja nowa miłość. Tak samo moją miłością są te dwa rozświetlacze od Ewy. Uważam, że ta stara wersja jest lepsza od tej nowej, ale obie wyglądają cudownie. To nawet widać, że je kocham, bo są zjedzone trochę. I to są takie rozświetlacze, których ja bardzo potrzebowałam kiedyś, czyli takie złote z różową drobinką, zwłaszcza ten na dole, gdzie, który jest wyjedzony. Oba zostają, oba są cudowne. A kiedyś najbardziej mój różowy rozświetlacz to był ten Strawberry z Lovely, chyba bardzo znany, Glow Junkie, o dokładnie ten, z którym się dzisiaj pożegnam, bo nie używam go, używałabym go tylko dlatego, żeby go zużyć. Ale chyba nie o to tym chodzi, bo wolę używać te rozświetlacze, które naprawdę lubię i których efekt mi się podoba. A to mimo, że jest w sumie ładne, to już nie robi takiego wrażenia jak te rozświetlacze, które pokazałam Wam przed chwilą. Także to jest pierwszy kosmetyk, który dzisiaj idzie out z takich pudrowych. No i bronzery. Bronzery, bronzerów mam trzy. Beach Cruiser chyba numer dwa, który aktualnie wykańczam, chociaż może mi to trochę zająć. Wygląda naprawdę bardzo fajnie na twarzy, bardzo lubię jego efekt. On zostaje oczywiście nieśmiertelny u mnie Milk Chocolate z Lovely. On idzie następny do wykończenia. Bardzo lubię w ogóle jego efekt, jak u mnie wygląda na twarzy, o ile ten wygląda czasami trochę zielonkawo i brudno, tak ten wygląda naprawdę ładnie jak kontur.
I to są rozsypane, pokruszone mm, kuleczki brązujące z W siedem, które ja lubię używać jako takie pierwsze omiecenie delikatnym bronzerem, żeby tak ocieplić trochę tą twarz. One też są u mnie do wykończenia i po prostu jak to wszystko wykończę, kupię sobie coś lepszego. Ale na razie mi to wystarcza. Także tą szufladę również myję, organizerki i idziemy dalej. Trzecia szuflada w moim Aleksie to są usta, korektory, błyskotki i podkłady oraz utrwalacze. Stąd chyba nic nie wyleci. Po pierwsze mam próbkę podkładów z Fenty, które dostałam ostatnio przy zakupach w Sephorze. Kiedyś je wykorzystam. Setting spray z Morphe, który był kiedyś w kalendarzu adwentowym z Douglasa. On jest na wykończeniu, ale myślę, że nie kupię go ponownie. Nie widzę po prostu efektu na twarzy po nim. Jakiegoś takiego spektakularnego. Chyba wolę ten z Golden Rose, ten niebieski. To jest taka błyszczyko pomadka It's Fussy z mm, Fenty. Również z tego zestawu. Bardzo fajnie wygląda na twarzy, dopiero ją testuję, co prawda. Podkład, który mam, to jest Ultra Satin z Bell, z Biedronki. Po prostu jest ok, ale chyba nie kupię ponownie. Dwa korektory z Eveline są ok, po prostu. Ładnie wyglądają na twarzy. Do tego mam bronzer kremowy z Essence w takim chłodnym kolorze. Wygląda na mnie trochę brudno, ale go zużyję. To nie wygląda aż tak źle, trzeba go ładnie wpracować, żeby dobrze wyglądał. I usta. Mm. Velvet Daddy z Maca, mój ulubiona pomadka. Dziesiątka i dwunastka z Golden Rose, takich zwykłych pomadek. Błyszczyk z Catrice. Ten e, olejek od Ewy z jej ostatniej kolekcji. Bardzo ładnie wygląda, pięknie. Taka satynowo błyszcząca pomadka z Catrice, również stara jak świat. Tutaj z Golden Rose osiemnaście i trzydzieści cztery, czerwień klasyczny na święto oraz taki różyk. I dwie konturówki, jedna z D M-u, a druga z Bell. To jest taka super mega brązowa. Nie wiem, czy nawet nie za brązowa na moje gusta. O, tutaj ją mam. Trochę może za ciemna brązowa, ale spróbuję ograć w tym roku w czerwoną szminkę, zobaczymy, jak to wyjdzie. I taki piękny kolor, taki, taki zgaszony brązowy z Bell. To jest numer trzy. To wszystko zostaje. Dlatego wszystkie takie perełki, cyrkonie przyklejane do twarzy zostają, bo ja tego też używam do kartek. Także to wszystko zostaje, no bo to się nie terminuje. Oraz tu mam wszystkie moje błyskotki do oczu, do twarzy. Tutaj mam Glam Shop krem kwiatowy. Są jeszcze stare opakowanie Glam Shopu. Wygląda tak.
Wygląda prze, przepięknie. Ale ja tego bardzo rzadko używam. W tym roku powiedziałam, że użyję na Sylwestra. Sylwestra idę do pracy. Kruszonka z Glam Shopu. Wiem, że w tym świetle nie będzie widać jej piękna, ale wygląda cudownie. Takie pokruszone diamenty na oczach. Cudowne. To wszystko zostaje. Kobo, pigment pięćset jedenaście, taki różowo-złoty. Chyba jeden z najpopularniejszych tam w dwa tysiące szesnastym roku. Ale bardzo rzadko, ale go używam czasami. Tu jest taki z Bimo złoty. Też go czasem używam, rzadko, to prawda, ale używam. Tu jest taki brokat z Mio. Taki lekko niebieski. Widać? Troszkę widać. Taki lekko niebieski, numer szesnaście. Pomarańczowo-złoto-różowy numer siedemnaście. O, delikatnie, ale widać. Oraz taki, taki zwyklaczek złoty. czternaście numer. Zdecydowanie bardziej widoczny od tego złotego z Lovely oraz moja święta trójca. Stara jak świat, używam tego tylko na sobie. Miami, Dubaj i Vegas, czyli takie turbo stare pigmenty z Glam Shopu z edycji takiej limitowanej. Wiem, że Vegas potem wyszedł jako turbo pigment Vegas Bis, ale o, to są przepiękne błyski. Bardzo rzadko ich używam. To są przepiękne. Tu jest Vegas. Taki brązowo-niebiesko-burgundowy. Miami taki złoto-różowy. Też jak mam taki, o, on jest bardzo intensywny, złoto-różowy. Też jak mam ten, to mogłabym się pozbyć tego z Kobo. No w sumie to jest nie woła. Także niech leży. Ja tego czas, czasami używam do paznokci albo na kartki. I Dubaj, takie stare, brązowe złoto. Wszystkie piękne, wszystkie oczywiście zostają. I tą szufladę mamy ogarniętą. Tutaj już musimy takim dziwnym kadrem trochę pod skosem, bo mój statyw nie ogarnia, że jesteśmy już tak nisko. Yy, czwarta szuflada, druga z tych głębszych. Palety do oczu, rzęsy, jakieś dodatkowe palety, lusterka i charakteryzacja. Od palet zacznijmy, bo to będzie najtrudniejsze, a uważam, że tu będzie jakieś rozstanie. Po pierwsze Mio five Points, to jest numer trzydzieści, chyba edycja limitowana. Kolory bardzo szalone, bardzo rzadko je używam, ale czasami takie kolory mogą mi się przydać, także ona zostanie. Zoeva Coco Blend, ta maleńka wersja, Voyager. Mm. Ostatnio się do niej przekonałam, bo ona ma faktycznie bardzo ciekawe te brązy, z takim lekko rudo-rdzawym podtonem. Co prawda te błyski to już pójdę chyba rękę myć z trzy razy podczas tej szuflady, ale no te błyski no już nie robią takiego wrażenia jak kiedyś. Zostawię ją, bo ona jest fajna, jak gdzieś jedziemy na przykład na wesele i na drugi dzień na poprawiny muszę się gdzieś pomalować, to ją biorę, bo ona ma takie fajne podstawowe kolorki.
Dwie palety, z którymi mam problem, czy je zostawiać, bo już ich nie używam. To są Revolution, inspirowana Subculture i Modern Renaissance z Anastazji. To jest Reloaded Iconic Vitality ta różowa i Iconic Division ta zielona. To były jakieś fantastyczne palety, ja ich bardzo długo używam, co chyba zresztą widać po zużyciu. Uważam na nie, żeby mi nie spadło, ale jak spadną, to będę miała pretekst, żeby je wyrzucić. Nie używam już tych palet, ale uważam, że kolory są piękne. Bardzo lubiłam ten cień, ten zielony, ale on się tak strasznie kawali, jest już takim... Był piękny, bo on był taki zielono-złoty, prze, prze, przepiękny, ale bardzo trudno się już go nakłada. O, tu jest. Muszę go zeskrobać trochę, żeby go nałożyć. No ja myślę, że to jest chyba czas tej palety, mimo że ten cień jest przepiękny. Też bardzo lubiłam ten cień, bo on jest taki różowo, taki, taki strasznie mocno odbijał na różowo. Fuksję mam, zielenie mam, także myślę, że dzisiaj jest dzień tej palety, z którą się pożegnam, ale ona jak na tamte czasy dwa tysiące szesnastego roku była fantastyczna jakościowo. Ta czerń do dzisiaj robi na mnie ogromne, ogromne wrażenie. Ale myślę, że już czas jej nadszedł. Moje serce krwawi. Następna paleta to jest paleta, która jest u mnie najbardziej zjedzona. To jest Neon Pastel Matte z Glam Shopu, edycja pisał piętnasta Glamboxa, których już niestety nie ma. Chociaż ta była kiedyś, jak ostatnio spojrzałam na stronę do kupienia, zeżarta strasznie. Te kolory są cudowne. One są naprawdę pięknie, intensywne na oczach. Ten różowy faktycznie wygląda jak taki neonowy róż, ten jest przepiękny. Jedyne co to ten beżowy jest dziwny, bo on wygląda tak ładnie na palcu. Ale jak się z nim zacznie pracować, to wytrąca się taki dziwny, dziwny pomarańcz. O, chyba widać różnicę, że ten jest taki dziwnie pomarańczowy, a ten jest taki yy, ładnie beżowy. O, może tu na palcu to widać, że tu też mam ten cień na tym palcu. Dziwnie się zachowuje i jego akurat nie używam, ale uważam, że ta paleta jest fantastyczna i dopóki nie zgnije, bądź się nie skończy, ona będzie ze mną. Tak samo jak ta paleta. To jest Alchemy od Kat Von D. Święty Graal mój, kolejny. Jest przepiękna. Czemu dziś nie robię takich palet? I też już zaczyna być zjedzona. Cudowne, te błyski są piękne. Bardzo ją lubię jako akcenty kolorystyczne w wewnętrznym kąciku. Niebieski miałam nawet na swojej studniówce. Jest przepiękna. Dziś już nie robi takiego wrażenia, jak robiła wtedy, ale jest przepiękna i dopóki nie zgnije, będzie ze mną.
I chyba to samo tyczy się tej palety. To jest moja składanka z Glam Shopu. O, i ją tak bardzo delikatnie, dlatego tu mam serwetkę i ten zaślepkę. Mm, pył księżycowy. On jest do kupienia w D M, jakby ktoś potrzebował. On jest przepiękny taki. O, widać jak piękny, taki zmrożony niebieski. Rubinki jest prze, przepiękny. Też mi się już sypie, także go zasłonię. To jest na pewno narcyz, ten poniżej ten fioletowy, to jest marmurek. Ten to jest ultrafiolet, to jest też Turbo Plus, ten y, samek wirus taki fioletowy. Bodajże Laguna, tak, niebiesko-złoty. Bardzo ładnie wygląda. Ten to były praca, dokładnie taki żółty. To były bodajże fajerwerki, jak dobrze pamiętam. Teraz też pójdę umyć rękę po tej palecie. Tak, fajerwerki, taki srebrny, piękny. Nie pamiętam, jak się to nazywał. Arcymistrz, taki fiolet z niebieskim. Turbo Karat, taki złoty typowy. Niebieski to był matowy blues. On jest chyba też do kupienia w D M-ie. I tutaj są dwa zielone, które też bardzo lubię używać, czyli marynowany groszek oraz, oraz, oraz ławkowy. Moja składanka piękna. Przeczytam Wam wszystkie kolory, bo może niektórzy będą zainteresowani tymi wykończeniami. Cudowna, jej też nie oddam. Obchodzę się jak z jajkiem, zwłaszcza tym mm, pyłem księżycowym. Chociaż cieszę się, że jest w D M-ie, to w razie czego sobie dokupię. Dobra, wracamy. Kolejna paleta, która jest moim świętym, mam nadzieję, że żyjecie, gralem. To jest Mia z Beauty Victrix Instaglam, ale to jest ta pierwsza wersja. Ja na nią, pamiętam jak ją kupowałam, to była szósta rano przed szkołą, jak miałam szesnaście lat. Teraz mam dwadzieścia pięć, za chwilę dwadzieścia sześć, czyli to było, było dziesięć lat temu. Ja coś chyba kręcę. A może i nie. Ale używam tej palety tylko na sobie, nawet jeżeli ma dziesięć lat. To jej nie wywalę. Mm, zjedzona, jak widać, matowego beżu już nie ma. Te błyski też już nie robią w tym momencie wrażenia. Też są bardzo ładne. Ten był trudny w pracy, ten niebieski ciemny, ale i tak uważam, że jest to fantastyczna paleta. Tej kali używam do dziś i bardzo ją lubię, chociaż już taki, ona jest bardzo podobna w konsystencji do Fenty. Piękna paleta, zostaje ze mną, dopóki się nie rozleci. Chociaż tu już widzę, że mamy problemy, dopóki nie zacznie gnić, ona będzie ze mną. Uwielbiam ten róż, ten pomarańcz, ten, ten brąz, no tą kalę to wiadomo i te ciemne brązy do robienia kreski są fantastyczne. Zostają oczywiście. Również się nią malowałam na moją studniówkę. Studniówkę miałam osiem lat temu chyba.
Nie, mniej. Sześć? Jakoś tak. Affect Pure Passion, czyli taki basicek. Też zjedzona, bardzo ją lubię. Ten róż jest przepiękny. O, tu jakiś czysty palec mam. Piękny jest. Taki delikatny, bardzo ładny do roztarcia tych innych kolorów na powiece, żeby był taką delikatną chmurką. To jest w ogóle nieużywany przeze mnie cień. Taki różowo-złoty, bardzo modny na tamte czasy, jak wychodziła ta paleta. Dziś nie robi absolutnie wrażenia. Tak samo jak ten, no już robi trochę może większe, ale no bez szału dzisiaj. Ale zostaje, bardzo lubię te brązy z tej. I Golden Rose, jedna z takich paletek, które są super na początek. Bardzo podstawowe kolory, ładne trio do konturowania, chociaż ten bronzer jest trochę ciepły. No te błyski stąd to jest, to jest jakieś takie nieporozumienie do końca, bo one nie błyszczą, ale ten jest bardzo ładny, on jest takim delikatnym yy, tuperkiem. No. Widać go, jak ładnie się błyszczy na powiece. Bardzo lubię tę paletę, zostaje. To jest moja składanka z Inglota. Z czego tylko ten cień jest Inglota. Reszta to jest Kobo i to jest Sephora, który jest bardzo podobny do tego z My Secret, którego Wam pokazywałam na początku, ale dużo gorzej się rozblendowuje do takiego wręcz czarnego, brudnego. Mhm. Kobo i te dwa są chyba z Nyxa. Stare jak świat i nie używam tej, w ogóle tej palety. Tą paletę będę chciała sprzedać, a środek wywalam po prostu do śmieci dzisiaj. Dorosłam dziś do tej decyzji. Dalej, tu jest lusterko takie z Tigera wyjazdowe. Ja je biorę właśnie na wyjazdy. Ono zostanie. Jeżeli chodzi o rzęsy, to jest mój ulubiony model z AliExpress. Za parę złotych, bardzo fajny. To jest trzy pak i akurat mi zostaje jeszcze tylko jedna na pewno. Jak mi się skończą, to je dokupię. Oraz jedne z takich, tutaj pudełko myślę, że nie gra roli, ale chodzi o taki model, taki delikatny. Taki delikatny, ale bardzo ładnie wygląda na oczach. Coś takiego zawsze noszę. Także to oczywiście u mnie zostaje. To jest opakowanie, które ja zawsze biorę na imprezę, jakby mnie oczy zaczęły boleć od rzęs. Zawsze mam pensetę i klej do rzęs do tego. A tu mam... O, to są rzęsy, które wywalam, nie lubię. One są bardzo sztywne, bardzo brzydko wyglądają na oczy, jak takie ulalki. Nie podoba mi się, także nie noszę ich, nie lubię, wywalam je. Dwa koszyczki mamy puste. Dział charakteryzatorski. O, i zapasowe puszki. Jeszcze tu są zapasowe trymery do brwi. W sumie to ja to mogę wrzucić razem. I zapasowe szczoteczki do rzęs. Ok, jeszcze tutaj jest z tyłu lusterko. Na takim stojaczku. Tu jest dział charakteryzatorski. Tutaj jest tak. Ona jest iMagic z AliExpress. Czasami jej używam, bardzo rzadko. Już aktualnie, bo nie robię takich makijaży artystycznych, ale w razie czego to ją mam. Także ona zostanie, jeść nie woła.
Nie śmierdzi, także zostaje. Do tego są pędzelki oraz sztuczna krew, która jest y, tragiczna, także ją dzisiaj wywalam. I to wszystko. Ostatnia szuflada przed nami. Ostatnia szuflada to jest szuflada z paznokciami. Paznokci aktualnie nie noszę, bo nie mogę w pracy nosić. Ale z tej szuflady praktycznie nic nie będzie. Jeżeli zmienię pracę, to pierwsze co robię, to robię paznokcie. Mm, takie złotka na przykład tutaj mam. Różne kolory właśnie do paznokci. Ja mam wszystkie pozaznaczane. Maseczkę do frezarki, żeby nie wdychać tego pyłu z paznokci. Lampy, różne błyskotki. Zaraz je przejrzę. Sztuczne paznokcie, które chciałam kiedyś ubrać na imprezę, ale wyglądały tragicznie, także idą out. Jakieś zapasowe pilniczki, frezy, takie e, wzorniczki do różnych prób. Są waciki bezpyłowe, także w ogóle tego nie wyciągam, szablony, tylko wywalam co trzeba i nic absolutnie z tego nie ruszam, bo wszystko to będę używać, jak tylko zmienię pracę. No a to są różne błyskotki. Nawet tego nie wyciągam, bo i tak jak się będę przeprowadzać, to będę całą tą szufladę opróżnić, żeby łatwiej przywieźć tą komodę. Także wtedy to wszystko wyjmę i posprzątam, bo nie używam tego na razie. Idę myć mm, wszystkie szafki, wszystkie te pojemniczki. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda efekt finalny. Więc tak się prezentują wszystkie rzeczy, których się pozbywam. Trochę tego jest w sumie, tu jest jeszcze, pod tym jest, o, jeszcze jedna paleta. O, tak, czyli w sumie jest raz, dwa, trzy, dziesięciu rzeczy i tych trzech yy, pędzelków.
I tak to wygląda w całości, już na swoim miejscu docelowym. Jeszcze chcemy kupić kwiatek koło tego lusterka. Już w ogóle powinno to ładnie wypełnić ten kącik. Jestem generalnie zadowolona z tego, jak to tu wygląda. Wygląda praktycznie dokładnie tak samo jak u mnie w domu rodzinnym.